Dziś w wiadomościach. Platforma Obywatelska szykuje się do przejęcia władzy w Polsce. Emeryt zjadł w Biedronce cukierka za czterdzieści groszy. Niebywałe, co postanowił sąd. Nowe zakażenia koronawirusem w Polsce, najwięcej w województwie małopolskim. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i oceniania filmu. Jesteśmy w sytuacji wielkiego kryzysu państwa. Zamiast zajmować się pandemią, PiS znowu zajmuje się sobą. Jarosław Kaczyński całkowicie stracił rozeznanie w rzeczywistości. Zamiast rozwiązywać problemy Polaków, w PiS trwa parlamentarna walka o wpływy, o stanowiska, przekazał Budka na konferencji w Sejmie. Jak wyjaśnił, P O musi mieć scenariusze na każdą ewentualność. Jesteśmy za podtrzymaniem paktu senackiego i o tym będziemy rozmawiać z naszymi koalicjantami w Senacie. Po drugie, wydałem dyspozycję do struktur regionalnych, by być przygotowanym do ewentualnych wyborów. Będziemy przygotowani na każdy ich wariant, zapewnił. Biedronka należy do najpopularniejszych sieci sklepów w Polsce. Często dochodzi w niej do przeróżnych sytuacji, które trafiają do ogólnopolskich mediów. Jakiś czas temu bardzo głośno było o pewnej sytuacji z Kołobrzegu, która dotyczyła siedemdziesięcioletniego emeryta pana Romana. Sprawą zajął się sąd. Niedawno poznaliśmy wyrok organu sprawiedliwości. Sąd wydał też jego uzasadnienie. Pan Roman, siedemdziesięcioletni emeryt, wybrał się do jednej z kołobrzeskich biedronek, zjadł w niej jeden cukierek, konkretnie śliwkę w czekoladzie o wartości czterdziestu groszy i za niego nie zapłacił. Potem tłumaczył, że tylko degustował słodycze. Czujny personel Biedronki od razu zauważył kradzież. Sklep oskarżył emeryta o kradzież. Zainteresowany nie przyznał się jednak do zarzucanego mu czynu. Po opłaceniu zakupów emeryt został poproszony na zaplecze przez pracownika ochrony Biedronki, który dokładnie sprawdził paragon i zauważył na nim brak cukierka o wartości czterdziestu groszy. Wezwano policję, która oddała sprawę do sądu. Ten emerytowi nakazał zapłatę grzywny w wysokości dwudziestu złotych. Decyzja sądu nie spodobała się siedemdziesięciolatkowi, który postanowił się od niej odwołać. Resort Zdrowia poinformował o siedmiuset pięćdziesięciu siedmiu nowych zakażeniach. Najwięcej odnotowano w województwie małopolskim. Ministerstwo Zdrowia podało też informację o zgonach. Z przykrością informujemy o śmierci siedemnastu osób zakażonych koronawirusem. Większość osób miała choroby współistniejące.
Aktualnie w Polsce mamy siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta dwadzieścia osiem zakażonych koronawirusem, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt osób zmarło. Wyzdrowiało z kolei sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta dwanaście osób. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszych wiadomości. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i oceniania materiału. Do usłyszenia.